Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taką fajną scenografię z wykorzystaniem kamery oraz warstw w Photoshopie. Mniej więcej to będzie takie bardzo krótkie ujęcie, dwusekundowe, które przygotuje Was też do wykonania Waszego zadania. Tu wykonałem taki bardzo krótki test. Zobaczcie, tak to wygląda. Jest jakaś postać, która jest we wnętrzu swojego domku. Tutaj teraz może Wam pokażę jeszcze, jak to wygląda dokładnie z kamery. OK, troszeczkę odjadę do tyłu, żebyście zobaczyli całe pudełko. I też dzisiaj takie właśnie pudełeczko zrobicie. Też z wykorzystaniem tych przykładowych grafik. Zobaczcie, jest to taki po prostu domek, bardzo szybko wykonany. I w tym domku mamy postać. Domek starałem się tutaj oczywiście pokazać to bardziej frontalnie, bo pamiętamy, że to jest grafika 2D, a nie 3D. Więc takie ujęcia bardzo mocno po skosie nie byłyby jakieś super zrobione, ale myślę, że to całkiem fajne jest ćwiczenie i fajnie takie rzeczy można po prostu robić. Ok, to na razie sobie zamknę, zrobię nowy projekt. Nowy projekt to będzie animacja, test. Ok, tutaj wpiszę sobie czas. To naprawdę zrobimy dosłownie tam 2 sekundy, więcej nie trzeba, żeby to po prostu był zrobiony test animacyjny i tyle. Kliknę sobie OK. Pliki ode mnie dostaniecie. Będziemy już działać na moich plikach. Także zaimportuję sobie na początku file, import file. Takie pliki też bez problemu wykonacie sami w Photoshopie. Tutaj będzie mieszkanie, tak, to jest mieszkanie, ćwiczenie. Oczywiście composition, retail layer size, jak zwykle import, importujemy. Tutaj też composition, importujemy i to mieszkanko wrzucamy sobie tutaj. Ono jest tak po prostu porozrzucane, zobaczcie. Tutaj otworzę Wam też może plik Photoshopa. To są po prostu warstwy, gdzie mamy jakąś ścianę. To jest warstwa sufit, to jest warstwa podłoga, to tak jest warstwa drzwi, okno, okno, ściana z oknami, dywan, fotel i obraz. I nic więcej tutaj nie ma na tych warstwach. Po prostu są tak powłączane i tyle. Ok. Teraz sobie zaimportowałem, no i muszę zrobić ogólnie z tym porządek. Oczywiście wchodzę do samej warstwy, do tej kompozycji. Tutaj od razu sobie warstwę zrobię na grafikę 3D. Od razu wrzucę sobie kamerę, czyli Layer New. I tu mamy kamerę.
Ok, tu może tutaj kliknę, chociaż nie będę robił pewnie żadnych rozmyć i tak dalej, ale dobra. Niech sobie to też będzie. Mamy kamerkę ustawioną. No i teraz musimy to pudełeczko po prostu fajnie, ładnie ułożyć, prawda? Od razu sobie zrobię dwa widoki, two view, kamera two view. I ten jeden z widoków oczywiście niech to będzie widok top, czyli z góry. Ok, widok top, kamera, tutaj w sumie wolałbym może active kamera, a tam zrobimy sobie widok top. O, tak wolę. Na tym drugim będę mieć widok top, nie? Wolę mieć zawsze z prawej ten widok taki całościowy. Więc jest to moja mieszkanie ćwiczenie, tak to się to nazywa. Tutaj mamy tą, tu będziemy układać po prostu ten domek. No i zaczynamy w takim razie do dzieła. Tutaj pewnie zauważyliście, że warstwy podłoga i sufit są nieco większe, ale muszą być po prostu troszeczkę większe niż ściany. To zaraz zobaczymy. Teraz tak, ja może bym zaczął od tego, że tak, wszystko sobie po prostu powyłączam, żeby tu po prostu było łatwiej. Zacznę od ściany, po prostu ściana 1, tak to się nazywa, ściana 1. Ok. No i w zasadzie ta ściana jest ok. Ona jest ok, dobrze wygląda, możemy ją podnieść gdziekolwiek. Pamiętajmy, że mamy kamerę, też tą kamerę możemy sprawdzić, czy to w ogóle działa, prawda, ta kamera, czy tu się przybliża, czy tutaj się oddala. Tak samo klikając na kamerę, kliknę sobie na kamerę, mogę sprawdzić, czy na przykład najazd działa, jest wszystko ok, no i wszystko jest ok, moim zdaniem, wszystko jest w porządku. Dobra, no to jedziemy w takim razie, słuchajcie, dalej. Włączę sobie teraz okno, tak to się nazywa, ta warstwa okno kopia. Ok, no ta już nie chcemy, żeby była oczywiście tak ułożona, tylko to ma być taki box, takie pudełko po prostu, trochę takie 3D. A zatem tutaj od razu, słuchajcie, klawisz R i obracamy. Teraz to będzie obrót o nie w X, nie w X, to będzie bodajże w Y, dobrze mówię? Tak, to będzie oczywiście obrót w osi Y. I teraz, żeby to fajnie nam się ładnie spasowało, oczywiście możemy tak na chybił trafił mniej więcej to sobie przesunąć, ale najlepiej tutaj po prostu, słuchajcie, się bardzo mocno przybliżyć. Tutaj się bardzo mocno przybliżę. I ta kreseczka z tą kreseczką, żeby nam stworzyły tutaj równy boczek, no muszą się po prostu spotkać. To jeszcze się przybliżę bardziej, jeszcze bardziej. O właśnie, cyk. Nawet ja robię zazwyczaj tak, że one tak lekko niech się przecinają, to wiem, że wchodzą na siebie i nie będzie jakiejś tam przerwy. A górę sobie mogę po prostu podciągnąć. To już tutaj tak mniej więcej na oko zrobię, o właśnie coś takiego, żeby to było w miarę równo. Oczywiście znowu się można jeszcze przybliżyć, jak chcemy to zrobić bardzo dokładnie, cyk. Ok, świetnie. No i zobaczcie, tutaj już jedną ścianę mamy zrobioną.
Teraz robimy to samo z drugą, czyli okno kopia. Dokładnie to samo. Tutaj znowu klawisz R. W Y również wklikamy 90 stopni. No i tutaj przeniosę sobie na drugą stronę. Również przenoszę na drugą stronę. No i będę starał się to ładnie spasować. W tym widoku top jest to po prostu najłatwiej zrobić. Tu troszeczkę oszukuję, po prostu, znaczy oszukuję, no, robię taki malutki tutaj krzyżyk, żeby to się dobrze spasowało. Wcale to jedno w drugie nie musi wchodzić. I tak widz tego nie będzie widział, a nam po prostu jest łatwiej. No i świetnie, super. I zobaczcie, mamy elegancko to już zrobione. No to teraz kolejne rzeczy. Co jeszcze nam zostało? No drzwi, podłoga. Zacznijmy od podłogi. Hops, podłoga. Tutaj obrócimy, ale tym razem obrócimy w osi Z to będzie? Dobrze mówię? Nie, oczywiście źle. Mówię w osi X. Osi X. Mylą mi się te osie, trochę jest to inaczej niż w grafice 3D, zawsze te osie są i mi się po prostu mylą. No i zobaczcie, podłoga cyk, jest ok. No tutaj troszeczkę będziemy musieli, jak widzimy, ją zeskalować, żeby troszeczkę była większa, więc zeskalujmy ją, powiększmy, tak żeby tutaj ładnie dopasować. Ona nawet może być większa niż ten domek i tak akcja będzie się działa w domku, więc to może być nawet troszeczkę większe, tak żeby całościowo mi wypełniło. O, właśnie coś takiego super. O, coś takiego chodziło. O, gdzieś tutaj. Ok, dobra. No i oczywiście teraz sufit. Więc sufit ta sama rzecz. Też kliknę klawisz R, orientacja w X tutaj 90 stopni. Ok, tym razem do góry. No i pewnie sufit też troszeczkę trzeba będzie zeskalować, więc S, skala. Troszeczkę sobie zeskaluję, cyk. Ok. Świetnie, super. A, no tak, ja tutaj skalowałem, ale przecież te rzeczy to niekoniecznie musiałem je skalować, bo teraz dochodzę do wniosku, przecież one nie były przesunięte. Tak naprawdę mój domek tutaj się zaczyna. Więc ta warstwa, podłoga, jeżeli tutaj mam ściankę, podłogę mam tutaj, no dobra. Okay, nie wiem czemu tak chce być, tak chce być, no dobra, obrócimy, a jednak, ok, w tym miejscu, no dobra, chyba jest ok.
Ok, tutaj troszeczkę w ten sposób. Dobrze, może sprawdzę sobie kamerą, jak tutaj wezmę sobie jakieś na przykład orbitowanie, mogę zobaczyć, jak to wygląda. No i właśnie, tutaj jest tak troszeczkę, bo to po prostu jest źle zrobione przeze mnie. Na to trzeba zwrócić uwagę, ponieważ jest to no, lewituje, tak? To na górze, to na dole, jak widzimy, nie za bardzo to spasowałem. Więc może, żeby to spasować, to sobie włączę, słuchajcie, tutaj zamiast tego widoku, no ten tutaj może sobie zostać, to sobie kliknę Ctrl Z, Ctrl Z, wrócę po prostu do tego, co było, do tego widoku, który miałem. Bo tu zrobiłem po prostu źle. Zmienię sobie, słuchajcie, ten widok z top na front po prostu. Zrobię sobie na front. O właśnie. I teraz te kreseczki muszę tutaj po prostu poprzesuwać. No właśnie, bo ja to zrobiłem źle i tak się właśnie zastanawiałem, czemu tutaj to tak, ja to musiałem skalować i tak dalej. Więc sufit oczywiście tutaj, cyk, ok. Teraz zmienię z powrotem na widok top. No i właśnie, teraz mogę normalnie to przesunąć i cały czas mam ten sufit. Wcale tego nie musiałem tam tak skalować mocno. Także tutaj troszeczkę popełniłem w sumie, no taki, no można powiedzieć, błąd. Ale to zaraz naprawię, zeskaluję z powrotem. Ciekawe, czy te 100% byłoby ok. To był mój błąd. Ok, i tak samo tutaj zrobię z tą podłogą. O, no widzicie, 100% tutaj wystarczyło. Wszystko powinno się spasować. Nic nie trzeba było powiększać, zmniejszać, po prostu miałem to źle ustawione przez moja wina, moja wina. No troszeczkę może powiększę, żeby tu już się nie bawić takie super ekstra precyzyjnie, żeby to nie wiadomo jak było. Bo można oczywiście ustawić to super, żeby było precyzyjnie co do piksela, ale jest zawsze obawa, że gdzieś coś tam wyjdzie minimalnie, więc jak proponuję, to jest na przykład, no nie wiem, 105% na podłogę i na sufit dać troszeczkę więcej, żeby nie było tych dziur. Poza tym tu trochę widzimy, że jest taka szpara, ale to nie przeszkadza, dlatego że my i tak zmienimy przecież tą kompozycję, ona będzie mniejsza, bo tutaj cały czas działamy na tej dużej kompozycji, bo ja w Photoshopie po prostu sufit mi się nie mieścił, więc jak wejdziemy sobie w obraz, rozmiar obrazu, no to tutaj mamy 1920, ale wysokość jest aż 1400 pikseli, tak?
Więc oczywiście tutaj wejdziemy sobie w Composition, Composition Settings, teraz to naprawimy, wpiszemy normalną wielkość, czyli 1080 pikseli. Tutaj Lock Aspect Ratio muszę wyłączyć, 1920 na 1080 pikseli. Kliknę OK. O właśnie, no i jest OK. Tak to by po prostu wyglądało. Super, świetnie. No to teraz dalsze rzeczy. Jeszcze mamy tutaj, słuchajcie, drzwi. Drzwi no niby się ustawiły dobrze, ale są dosyć daleko. Czyli zobaczcie, drzwi miałbym za ścianą, nic nie będzie widać. Troszeczkę wystawimy ją po prostu przed ścianę. Troszeczkę, o tutaj jest moja ściana, troszeczkę wystawiam przed ścianę. To samo zrobię teraz dywan. Dywan oczywiście mamy taką perspektywę. No mi tak się po prostu dobrze rysowało i też Wam tak oczywiście polecam wszystko robić. A tutaj bez problemu możemy sobie to po prostu obrócić. Dywan, dywan, gdzie jest dywan? Tutaj jest dywan. Nie to obróciłem. Szukam dywanu. O, jest rotacja. I to jest w X-ie. Dobrze mówię w X-ie? Dobrze mówię w X-ie, świetnie. Ok, no i dywan ustawię. Tu nawet mogę tak ręcznie po prostu, znaczy ręcznie na zasadzie takiej, że będę widzieć, czy ten dywan jest już przed podłogą. O, jest przed podłogą. No dobra, ale tu sobie tak bym chciał, żeby to było mniej więcej na środku, no to może gdzieś tutaj. To jest taki mniej więcej środek pokoju, prawda? Bo ten pokój troszeczkę jest tak naprawdę gdzieś tutaj dotąd, prawda? Ten cały pokój to jest ten kwadracik. Dalej, to tu jeszcze mamy fotel. No to bierzemy fotel, cyk, fotel. Również gdzieś tutaj ustawię. Ok, fotel może gdzieś damy tutaj. No i damy go troszeczkę do przodu, wyciągniemy może gdzieś, na przykład tutaj. Tu można by sobie usiąść wygodnie na tym fotelu. Ok, no i co jeszcze został? Obraz. Chyba ostatni element, więcej nie miałem, więcej nie przygotowałem. Oczywiście można tą wzbogacić, żeby było ciekawiej, żeby było więcej elementów. Tu bym chciał gdzieś obraz tutaj damy. O, świetnie. Ok. I troszeczkę do tyłu, do tyłu. Jeszcze trochę mogę. O, tu już się mi schował. O, właśnie w tym miejscu. No i zobaczcie, super. Mam zrobiony ten pokój. Podoba mi się, jest ok. Teraz tymi narzędziami u góry mogę troszeczkę się pobawić. Może zrobimy lekki jeszcze odjazd w tył, to możemy zobaczyć sobie w ogóle, jak to całościowo wygląda. O, zobaczcie, tak.
Mniej więcej. No ale my oczywiście musimy się zmieścić w naszym tutaj widoku, więc niech będzie to tak. Tu troszeczkę możecie się pobawić. Też pamiętajmy o tych narzędziach kamery. Zobaczyć sobie, jak to wygląda. Czasami na takie widoki właśnie izometryczne też są bardzo fajne, tylko pamiętajmy, że to jest grafika 2D, tak? Oczywiście tu trochę mamy takiej grafiki 3D, ale jednak 2D, żeby też tutaj nie przesadzać z takimi widokami, ale też to są ciekawe perspektywy do robienia animacji. Na przykład możemy jedną ze ścian sobie usunąć i mieć, zobaczcie, na przykład taką fajną scenografię. Też jest fajna, taka izometryczna, to się mówi na to izometryczne. Także też spoko, też fajnie można działać. Ok, ale zostawię tak mniej więcej klasycznie, tak jak w tym momencie po prostu. Oczywiście jest przesuwanie, to też pamiętacie, że możemy co nieco poprzesuwać w tym domku, jeżeli chcemy. Także taki box macie za zadanie zrobić, a za chwilę wrzucimy sobie tutaj ludzika i będziemy go animować.